Długo ci to zajęło?
Jak długo mi to zajęło? <laughs>
<laughs> Jak nie dorzucił.
Nie, niedługo. Właśnie zajęło mi to niedługo. W sumie nie wiem ile, bo równolegle robiłem też inne rzeczy, no ale...
A na kim się wzorowałeś?
Na doświadczenie własne.
Dobre pytanie. Znaczy nie, to znaczy o, ta plansza tutaj jest dość taka wymowna, dlatego że w ogóle w całej identyfikacji komiksu chciałem nawiązać do sztuki z pierwszych tam dwóch, trzech dekad, no z początku XX wieku. W ogóle jeśli chodzi o same te narzędzia w ogóle internetowe i tą całą identyfikację, no to też próbowałem podejść do tego w taki sposób, <clears throat> że zastanawiałem się, jak na przykład ktoś, kto był na przykład jakimś tam, nie wiem, dadaistą, futurystą czy kimś takim, gdyby chciał na przykład stworzyć narzędzia internetowe, w jaki sposób by je stworzył, nie? Mniej więcej na tej zasadzie.
Głębiej, głębiej. Do czego doszedłeś?
Do absolutu! Dalej, dalej właśnie.
Rozwij, rozwij, bo to ciekawe. Jak by stworzył?
Znaczy tak, no w sumie tutaj doszedłem do tego, że zacząłem troszeczkę, no bo zazwyczaj projektowanie polega na jakimś takim uporządkowywaniu, prawda? Jest jakiś tam temat zadany i coraz bardziej porządkujemy, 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 a tutaj w bardzo dużej mierze tworząc wszystkie materiały zdałem się na przypadek na przykład, nie? Czy w ogóle jakieś takie, tworząc na przykład materiały na Facebooka, czy jakieś tam inne materiały marketingowe, też zacząłem się trochę bawić słowem, pomijać w ogóle, nie wiem, chociażby poprawne używanie języka polskiego na rzecz powiedzmy jakiejś tam atrakcyjności graficznej.
Ale to na przykład widać w zdaniu, które nie wiem, jak ten pruski.
I ten pruski na przykład.
Czyli bardziej to, o czym Marcin mówi, widać w identyfikacji wizualnej niż czysto w komiksie, nie?
No.
Bo komiks jest klasyczny.
Tak. No to może czekaj, no to może pokażę całą identyfikację, jak ona wygląda. Aha, i co na przykład...
A część historyczna odbyła się na podstawie źródeł, czy
No.
Czy ja może ja zrobię wtręt?
wywiadów, czy wywiadów?
Co zrobiliśmy? Ja chciałem to zrobić taki...
Spotkaliście się z ludźmi, żeby rzeczywiście zautentyzować ten element, czy?
Zrobiliśmy element... Tu są dwie fabuły. Fabuła 1918 rok i fabuła 2014. Chcieliśmy pograć szokiem z języków. Wykorzystaliśmy istniejące opowiadanie jednego z oficerów po bitwie pod Przemyślem 918 roku. On miesiąc po bitwie napisał. To opowiadanie jest w internecie, zresztą tutaj jest link, można sobie do niego dotrzeć. I to jest takie proste, dosyć proste, żołnierskie relacja z tego, jak oni przeżywali 918 rok, wyzwolenie Przemyśla. Nie chcieliśmy w to wchodzić w butach, czyli nie chcieliśmy stworzyć, że na podstawie tego, tylko po prostu tu są żywcem wzięte cytaty. I to jest tam zaznaczone i wszystko, co jest takim czerwonym paseczkiem zaznaczone, to są żywcem wzięte cytaty. A dzięki temu współczesny język z tym językiem archaicznym, one Stanowią taki kontrast i poniekąd taki szok kulturowy. Czyli tak jakbyśmy mieli faktycznie wariata w domu wariatów, który on nie robi nic innego, tylko po prostu mówi, o to jest to zdobycie Przemyśla. On nie robi nic innego, tylko on po prostu relacjonuje na bieżąco przebieg bitwy pod Przemyślem. I to dało nam taki kontrast, mam nadzieję, że to wyszło, taki szok, że to jest takie kluczowe pytanie, czy na przykład współcześni Polacy, tak młodzież, współczesna młodzież poszłaby oddawać życie za Polskę teraz. W porównaniu na przykład z gościem, który wtedy dokładnie o tym pisał i swoimi słowami to przytaczał. Nie? Dzięki temu, mam nadzieję, udało się uzyskać ten efekt. To jest tak
Po co się odbywała bitwa pod Przemyślem? Tak naprawdę.
bardzo złożona sprawa.